Weźmy migdały. Obniżają poziom złego cholesterolu we krwi. Posiadają magnez, który walczy ze stresem. Wystarczy zjeść kilka, aby opanować napad głodu. Zawierają witaminę E i B dwa. Regularne spożywanie chronią przed powstawaniem stanów zapalnych w organizmie. Neutralizują nadmiar kwasów żołądkowych, skutecznie łagodząc dolegliwości zgagi. Wystarczy zjeść dziesięć sztuk migdałów razem ze skórką. Sproszkowane migdały ścierają plamy z powierzchni płytki nazębnej. Stosujemy na oznaki starzenia się skóry pod oczami, na zniszczoną cerę, na zniszczone dłonie, peeling dla cery dojrzałej, maseczka ujędrniająca, na woreczek żółciowy, który usuwa piasek, skorupy z jaj. Przeciwdziałają łamliwości paznokci i włosów, przeciwdziałają krwawieniom dziąseł, zaparciom, pobudliwości, bezsenności i astmie. Pomocne są w zrastaniu się kości po złamaniach. Proszek uzyskany ze skorupek jaj zwiększa gęstość kości. Powinniśmy jeść od zero i pół grama do jednego przecinek dziewięciu grama dziennie, a jeden gram to jest pół łyżeczki. Jajko usuwa cholesterol z tętnic. Zmniejsza ryzyko zaćmy, jak również zwyrodnienia plamki żółtej. Poprawia ostrość widzenia, wspomaga regenerację wątroby, chroni przed depresją, poprawia pracę mózgu. Przeznaczony jest również dla osób osłabionych. Najlepsze są jajka na miękko. Jajko na twardo, zjedzone na śniadanie, długo utrzymuje nas w sytości. Można jajka jeść codziennie. Adres mailowy i link znajdziecie Państwo pod filmem. Dziękuję.